Cześć, czołem, Pura Vida. Poistriański kurz praktycznie już opadł, więc nadszedł najwyższy czas, najlepsza pora ku temu, aby wziąć buty z tego kurzu, otrzepać i wyczyścić go w porannej kraśniańskiej rosie zgromadzonej na trawie. A że mgły podczas ostatnich poranków są przepotężne, przegęste, to tutaj trawa mokra. Kilka słów o butach Olympus cztery, które miałem ze sobą właśnie na trasie Istria hundred Miles of Istria, czy też mówiąc po polsku na trasie istriańskiego stumilowca. Buty, które w założeniu miałem <clears throat> przygotowane w przepaku. Generalnie trasę podzieliłem sobie właśnie na dwie części, czyli do setnego kilometra przepak W Z i w tych butach miałem plan lecieć, <laughs> tą trasę miałem plan lecieć w butach TIMP, również Altra. Miałem stare nowe Timpy jeszcze gdzieś w pudełku z dawnych czasów ambasadorskich, TIMP dwa. Z racji tego, że one są trochę niżej, mają ni-, ni-, niższy profil i w nich stopa, przynajmniej moja, czuje się pewniej w górach, zwłaszcza na ruchomych, niepewnych kamieniach. A tam naprawdę było bardzo, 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 bardzo dużo technicznych zbiegów, podbiegów, zwłaszcza tych zbiegów. Więc pomyślałem, że Timpy będą idealne na tamten fragment. Natomiast wiedząc, że jak wygląda dalsza część trasy, czyli od setnego kilometra do mety, gdzie nie ukrywajmy, wciąż jest co robić pod górę, wciąż jest sporo też zbiegów, ale ta droga jest dużo bardziej szutrowa, no a stopa będzie już zmęczona po górach. Więc pomyślałem, że właśnie Olympus będzie idealnym wyborem na ten fragment, z racji tego, że tak, stopa zmęczona, podłoże bardzo nieprzyjemne, ponieważ mnóstwo właśnie takich kamieni, tłucznia, żwiropodobnego materiału, który będzie no dawał się znać już zmęczonym stopom mocno we znaki. Olympus jest też w moim odczuciu nieco szerszy i ma trochę więcej tego miejsca, pomimo tego, że to jest ten sam rozmiar co TIMP, więc tak też zrobiłem na trasie, szybko zmieniłem skarpetki, zmieniłem buty i na dalszą część wyruszyłem, wyruszyłem w Olympusach i właściwie mm, to było moje trzecie założenie tych butów, bo to była świeża para. Dostałem ją jako wsparcie od polskiego dystrybutora Altry. Wielkie dzięki, chłopaki. To naprawdę jest godne uwagi i powiedzenia o tym tego głośno, że wspieracie nawet tych takich małych zawodników jak ja.
gdzieś tam w ich dążeniach do osiągnięcia sportowego celu. Więc te buty miałem dosłownie wcześniej dwa, dwa razy na nogach. Raz tutaj właśnie na miejscu, drugi raz przy, przed jakimś treningiem już bezpośrednio na Istrii. Tam trochę w nich po prostu asfaltu poklepałem. No i trzeci raz założyłem je na tym przepaku w B Z. I, no i to jest taki but, który nie wymaga wcześniejszego obiegania, jakiegoś zbyt dużego rozklepywania i tak dalej. Zwłaszcza jeżeli jesteś biegaczem przyzwyczajonym do zerowego dropu i, no, no i do konstrukcji, jaką oferuje Altra, Altra. Więc w Olympusach przebyłem te prawie siedemdziesiąt kilometrów i, i naprawdę stopą było w nich wygodnie, czuły się bezpiecznie. Moim zdaniem jest to naprawdę fajnie poprawiony but w stosunku do poprzedniej wersji, do chyba wersji trzy i pół, którą też miałem, którą też lubiłem, a w tych stopa czuję się bardziej stabilnie, pewniej. Chociaż w moim odczuciu można byłoby troszeczkę zrobić je bardziej doprecyzowanymi pod stopę, tak jak właśnie chociażby Timpy. No ale akurat to jest moja stopa i moje subiektywne odczucia. Tak poza tym but <laughs> wbrew pozorom w moim odczuciu bardzo dynamiczny, ponieważ wcześniej na treningach, tak jak mówię, na tych poprzednich raz miałem jakieś tam wybieganko w górach i na koniec przebieżki. I te przebieżki robiłem na asfaltowych, na asfaltowej, na asfaltowej nawierzchni. I, i kurczę, o dziwo, on naprawdę fajnie, fajnie pracował, dobrze się ta noga w, w nim czuła i, i była dynamika. Ten but, jak to się mówi, oddawał, gdzie patrząc na jego konstrukcję można byłoby powiedzieć, że jest wręcz odwrotnie, więc tutaj duże zaskoczenie na plus. No i też zwłaszcza końcowe kilometry, chyba dwadzieścia mniej więcej już właściwie od Grožnjana, gdzie dużo było asfaltu i takich brukowych, betonowych przelotów, no to ten but świetnie się na tych nawierzchniach zachowywał i, i łatwiej się po prostu na nich biegło, nie było takiego uczucia, że stopa jest zamulona, bo jest kawał słoniny pod nią, czy też, że no jest on po prostu nieresponsywny albo mało dynamiczny, więc tutaj mega, mega duże zaskoczenie na plus, jeżeli chodzi o ten but. E, jedyne, co mi się w tym bucie nie podoba, przynajmniej w tej parze, którą mam, to kolor. Jest po prostu czarny, a ja bym chciał na przykład takie żółto-niebieskie albo coś w tym stylu, co ostatnio widziałem, że się pokazało. No ale niestety to była jedyna czterdziestka, jaką, <laughs> jaką mogłem zdobyć. Tak czy siak but poza kolorem naprawdę sprawdził się znakomicie. Jestem naprawdę z tego zadowolony, że postanowiłem wziąć go na tą, na tą wyprawę i w połowie zmienić i tak, aby dać stopie więcej przestrzeni, więcej luzu. No i krótko mówiąc, dać jej, dać jej więcej możliwości, żebyśmy jeszcze razem mogli więcej pociągnąć i zrobić takiego fajnego negative splita i do mety dowieźć drugie miejsce Open na stu milach Istria festiwalu, który jest częścią U T W T. Także tak, to było kilka słów w temacie Olympusa. Trzymajcie się ciepło. Aloha.